Forum Radia Rock Parada.
Dzień dobry, Ewa Kubasiewicz. Moim gościem jest minister Stanisław Szwed, sekretarz stanu w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Panie ministrze, ciekawym rozwiązaniem istniejącym w systemie pomocy społecznej jest funkcjonowanie rodzinnych domów pomocy. Co to jest taki rodzinny dom pomocy?
To jest taka forma usług opiekuńczych świadczonych całodobowo dla osób starszych, niepełnosprawnych, którzy już nie mają zapewnionej opieki w domu, bądź też wśród najbliższych, ale też jeszcze nie wymagają takiej opieki instytucjonalnej, na przykład w domu pomocy społecznej. I to jest forma tak jakby pośrednia, co jest istotne, że domy rodzinnej pomocy mogą prowadzić osoby fizyczne lub organizacje pożytku publicznego i są to małe jednostki. Minimum od nie mniej niż 3 osoby w tym jednostce mogą przebywać, a maksymalnie 8 osób może zamieszkiwać i opieką zajmuje się bądź to osoba fizyczna, która prowadzi taki dom, bądź organizacji pożytku publicznego to osoba, która prowadzi tę organizację, czy jest tam w strukturach, bądź też inna osoba, czyli taka forma pośrednia między opieką domową, a już tą opieką instytucjonalną.
Warunkiem, który trzeba spełnić, no to jest możliwość posiadania domu. Można go mieć na własność, można wynajmować, ale chodzi o to, żeby był duży dom.
Dokładnie tak. Tutaj oczywiście warunkiem jest, że jeśli mówimy o utworzeniu rodzinnego domu pomocy, to żeby ten podopieczny tam trafił, to musi być podpisana umowa między właśnie osobą fizyczną lub organizacją pożytku publicznego, a gminą. Bo to ta gmina kieruje do rodzinnych domów pomocy osoby, które takiego wsparcia potrzebują. Czyli tutaj te dwie strony są bardzo ważne, bo warunkiem podpisania umowy jest udział i gminy, i osoby, która chce taki dom prowadzić. No i oczywiście kwestie odpłatności są tak jakby po stronie już zawarte w umowie i zarówno osoba, która trafia do domu, ponosi odpłatność, jak i również gmina do tego się dokłada. Średnio ten koszt w tej chwili szacujemy na poziomie 2900 zł, choć oczywiście to w zależności od województwa te koszty wahają się od 1500 zł do 4500 zł. W zależności od województwa, też oczywiście od miejsca, w którym ten dom powstaje.
To są koszty, które musi ponieść osoba skierowana do takiego domu.
Ale może też do tych kosztów, jeżeli sytuacja tej osoby, która jest skierowana, jest, nie wystarcza tych środków, wtedy do tego dokłada się gmina. Tak podobnie jak jest w DPS-ach, gdzie 70% jest pobieranych od osoby, która jest skierowana, a reszta jest to bądź rodzina płaci, jako obowiązek alimentacyjny w stosunku do osoby, która kierowanej, bądź gmina w zależności od sytuacji danej rodziny. Tu jest podobny mechanizm zastosowany.
Tak, to już wiemy, jakie są koszty, a teraz kto może przyjść do takiego domu rodzinnego, komu to przysługuje, ale i jak otrzymać takie skierowanie?
Tu oczywiście tym się zajmują ośrodki pomocy społecznej, które współpracują oczywiście z tymi jednostkami gminnymi i one zawierają w imieniu wójta, bądź to burmistrza czy prezydenta miasta taką umowę z tą organizacją czy z osobą fizyczną na prowadzenie takiego domu, a osoba musi mieć skierowanie z ośrodka pomocy społecznej. Tak podobnie jest jak w przypadku kierowania na przykład do domu pomocy społecznej, również takie skierowanie jest wystawiane przez ośrodek pomocy społecznej.
No i już wiemy, bo pan to powiedział, że te koszty to są takie, że w 70% pokrywa mieszkaniec tego domu. W dalszej części może to być małżonek, dzieci, rodzice osoby skierowanej lub nawet gmina, ale też może być tak, że taka płatność w ogóle może być zniesiona i w jakim przypadku?
Może być zniesiona, jeżeli to dotyczyłoby na przykład w przypadku osoby, która jest kombatantem, ale która też na przykład nie ma żadnych dochodów, nie ma rodziny, jest samotną, to również tutaj w tym przypadku gmina może, podpisując umowę, zapewnić finansowanie z własnych źródeł takiej osobie pobyt w takim rodzinnym domu. Tutaj sytuacja jest w zależności od sytuacji danej osoby, która ma być kierowana.
Ogromną zaletą takiego rodzinnego domu pomocy jest fakt, że ma on kameralny charakter, ale bo tak w Polsce, jak patrzyłam, tych domów też nie ma za wiele, a w województwie łódzkim jest jeden.
No niestety to tutaj stąd też te nasze spotkania i też dzisiejsza też rozmowa na wspólnym spotkaniu Komisji Polityki Społecznej Sejmu i Senatu podjęliśmy dyskusję, jak zaktywizować tworzenie i powstawanie rodzinnych domów pomocy. W tej chwili w skali kraju całym działa 47 takich domów, tylko w 12 województwach, czyli w 4 województwach w ogóle takiego domu nie ma. Stąd też z jednej strony była podnoszona kwestia, że nie ma informacji dostatecznej, że takie rodzinne domy można tworzyć, również, że samorząd może tutaj do tego przystępować. Dlatego chcemy taką szeroką informację na ten temat przekazywać, ale również szukamy innych rozwiązań, które by uatrakcyjniły, bo uważamy, tak jak już ty, panie redaktor, powiedziała, że to jest bardzo dobra forma, bardzo kameralna, też rodzinna, sama nazwa na to wskazuje. I wtedy te osoby, które nie wymagają specjalistycznych usług opiekuńczych, mogą w takich domach przebywać, tym bardziej, że wiemy, że przybywa nam osób samotnych, które nie mają zapewnionej domowej opieki. Oczywiście zależy nam, żeby te osoby w domu przebywały i były samodzielne jak najdłużej, ale wiemy, że te sytuacje będą narastały, że takie osoby będą potrzebowały wsparcia. Jedną z takich form będą, czy są rodzinne domy pomocy.
Tutaj, jak mówię, musimy tutaj znaleźć jakieś lepsze dojście zarówno do samorządów, jak i do osób, które z takiej formy mogłyby korzystać, bo ważne jest, żeby znaleźć osoby, które chcą takie domy prowadzić. Byli przedstawiciele na tym naszym spotkaniu rodzinnych domów i te osoby, które się wypowiadały, no to byli, powiedziałbym, pasjonaci tworzenia takiego domu i prowadzenia takiego domu.
Tak, a co może nas do tego skłonić, żeby zająć się, żeby to była pasja, bo przecież może to być nasza babcia, którą musimy się opiekować. No i wtedy możemy stworzyć, mając dom, taki rodzinny dom, gdzie możemy zapewnić opiekę sąsiadce, sąsiadowi, komuś, kto niedaleko mieszka.
No myślę, że trzeba też przełamać takie bariery psychologiczne. No i jesteśmy nauczeni, że zostajemy w swoim miejscu zamieszkania. Jest dużo, tak już wcześniej powiedziałem, samotnych osób, które mieszkają na przykład w dużych domach. Jest taki moment, gdzie już brakuje środków na utrzymanie tego domu, na ogrzewanie i tym podobne. Wtedy tutaj włącza się pomoc społeczna. I właśnie w takich momentach, gdzie jeszcze są osoby, które mogłyby się zająć szerszą grupą osób, można takie domy tworzyć. Tak już tutaj pani też wspomniała, jeżeli ktoś w rodzinie opiekuje się czy to mamą, czy ojcem, czy rodzicami, mógłby też podjąć się jeszcze dodatkowo opieką kilku innych osób i wtedy no jest to ten właśnie rodzinny dom pomocy, bardziej sformalizowana forma wsparcia.
A czy państwo tutaj pomaga przy prowadzeniu takiego domu rodzinnego?
W tej chwili szukamy takich, powiedziałbym, zachęt, jak zachęcić do tworzenia takich domów. Jednym z takich postulatów to były na przykład, żeby znaleźć środki, które były wsparciem choćby przy przygotowaniu takiego domu do utworzenia. Bo wiemy, że on musi spełniać określone warunki, to jest kwestia łazienki, to jest kwestia też, jeżeli to będzie osoba niepełnosprawna, kwestia dostępności. I tutaj nad tym pracujemy. Chcemy też w przyszłym roku uruchomić taki program pilotażowy, który też dałby nam odpowiedź, w jakim kierunku i jakie rozwiązania szukać, żeby, tak powiedziałem, no, rodzinne domy były bardziej atrakcyjną formą zarówno dla samorządów, jak i również dla ludzi, którzy chcą podjąć się takiego działania. Tutaj też na razie słabe zainteresowanie organizacji pożytku publicznego i myślę, że tu jest też ta droga, w którą powinniśmy iść, żeby organizację pożytku publicznego zainteresować tą formą, albo też można szukać sposobu, jak zachęcić organizację do prowadzenia takich domów. Stąd też nasze spotkania i będziemy tutaj szukać rozwiązań na poziomie legislacyjnym.
No tak, to rzeczywiście dobry pomysł, tylko trzeba zainteresować tym osoby, które chciałyby prowadzić takie domy.
No i trzeba pomyśleć czym, ale dla osób, które miałyby w takich rodzinnych domach zamieszkać, no to świetna sprawa, bo czułyby się w nich prawie że jak we własnym domu. Mało osób, czyli można poznać, co taka osoba potrzebuje. No i jakoś te starsze osoby lata swojego życia mogłyby spędzać w takim rodzinnym gronie. Towarzystwo poza tym jest, gdzie nie zawsze w domu, jak sama taka osoba mieszka, może liczyć na osobę, z którą może nawet chociażby porozmawiać.
No tutaj bardzo liczymy na taką formę wsparcia, szczególnie w małych miejscowościach, gdzie ten dostęp do opieki jest trudniejszy. Oczywiście są asystenci osobiści, są inne formy wsparcia, ale myślę, że takie rodzinne domy jakby powstawały też w mniejszych miejscowościach, no to byłaby też odpowiedź dla tych osób, które no, żyją samotnie. Przecież wiemy, że to bardzo często dotyczy pań, bo panie żyją dłużej i częściej zostają samotne i tutaj myślę jest taka możliwość, żeby z tego korzystać. Ale też no, musimy tutaj znaleźć jakiś sposób, żeby osoby, które chcą takie domy prowadzić, bo to nie jest łatwa sprawa, nie jest prosta, tworzyć i prowadzić takie domy.
Panie ministrze, bardzo dziękuję za rozmowę. Gościem Radia Parada był minister Stanisław Szwed, sekretarz stanu w Ministerstwie Rodziny i Polityki Społecznej. Dziękuję, Ewa Kubasiewicz.
Dziękuję bardzo.
Forum Radia Rock Parada.